Duchu Święty, prosimy Cię, tak jak wypełniłeś serce Maryi, Elżbiety, dając doświadczyć radości, którą Ty przynosisz, tak wypełniaj nas i daj, abyśmy Twoją mocą mogli otwierać się na słowo, które przynosisz. Daj nam przyjąć Jezusa, wcielone Słowo, które jest pośród nas, które błogosławi nam w odwracaniu się od naszych grzechów. Bardzo dobrze pamiętam taki moment, kiedy wstąpiłem do zakonu. Mój ojciec był dosyć sceptyczny wobec tej decyzji, ponieważ obawiał się, że ja się z tej decyzji wycofam, ale zachował pewien rodzaj powściągliwości. Starał się tego nie dać mi odczuć. Broń Boże, nie gasił tej mojej chęci, aby podjąć drogę życia zakonnego. Natomiast kiedy już złożyłem pierwsze śluby, czyli po roku pobytu w zakonie, mój tata przyjechał na tę, na tę uroczystość, przytulił mnie po tych ślubach i powiedział: synu, jestem z ciebie dumny. Minęło już trochę lat od tamtego wydarzenia, a ja je mam bardzo żywo w pamięci. Był prosty gest, proste słowa, ale które tchnęły wielką siłą. Wielką siłą. Jest takie zdanie u proroka Izajasza mówiące o Mesjaszu, czyli o Jezusie, który przyjdzie. Napisane jest o nim tak. On trzciny nadłamanej nie dołamie, ani nie dogasi knotka o nikłym płomyku. Przeciwnie, będzie zwycięsko obecny i oddany ludziom, aż doprowadzi swoje dzieło do końca. Chciałem dzisiaj Was zaprosić w ramach naszych rekolekcji do przyjrzenia się trzeciemu gestowi, w którym wyraża się chrześcijańska duchowość. Przypomnę, pierwszym z nich były ręce wzniesione, uwielbienie dla Boga. Człowiek, który jak strzała pragnie, który kieruje się ku niebu, który oddaje Bogu chwałę, wysławia Go za wszystkie Jego dzieła.
Drugi gest, o którym mówiłem wczoraj, to gest, który wyraża moją zależność, moją potrzebę drugiego człowieka, a także moje, moje oddanie, moją dyspozycyjność, która się wyraziła w słowach Maryi, oto ja, służebnica Pańska. Oddaję swoje ręce, oddaję siebie do dyspozycji Bogu, aby pełnić Jego wolę. A dzisiaj trzeci gest, o którym zdecydowanie za mało mówimy w Kościele i za mało jesteśmy go świadomi i za mało go przeżywamy wobec siebie nawzajem. Jaki to gest? To gest wyciągniętych rąk nad drugim człowiekiem, gest błogosławieństwa. Z czym wam się ten gest kojarzy? Z takimi uroczystościami typu rodzice błogosławią swoje dzieci na drogę małżeństwa. Podobnie jest przed mszą prymicyjną. Ale najczęściej nam się kojarzy to jednak z gestem kapłańskim. I teraz zobaczcie. Rzeczywiście kapłaństwo hierarchiczne, czyli to kapłaństwo sakramentalne, ma pewne gesty zarezerwowane. Nikt tu kapłani teraz wyciągają dłoń i czyniąc znak krzyża udzielają w imieniu Chrystusa zmartwychwstałego rozgrzeszenia. Tego gestu nie może ktoś, kto nie ma święceń, uczynić. Natomiast gest błogosławieństwa drugiego człowieka to jest gest i postawa, do której wszyscy jesteśmy wezwani jako kapłani, którzy na mocy chrztu stali się kapłanami. My wszyscy jesteśmy kapłanami, bo jeden jest kapłan Jezus Chrystus i daje nam udział. I to jest właśnie bardzo ważna cecha kapłana, że błogosławi. Co to znaczy błogosławić? Co to jest błogosławieństwo? Zacznijmy może od tego, że będziemy się dzielić, łamać opłatkiem. Tak? Skąd w ogóle się wzięła idea opłatka? Otóż w początku chrześcijaństwa, gdy chrześcijanie przychodzili na mszę, przynosili pieczony chleb, tak? Pszenny chleb, przaśny, który mógł być użyty na Eucharystii Do konsekracji, który stawał się ciałem Jezusa. Nie było tak, że się kupowało chleb, tak jak dzisiaj jest, wcześniej wypieczony już hostie, które są używane w liturgii. Tylko wierni przynosili. I oczywiście nie dało się konsekrować wszystkiego tego chleba. Kapłan wybierał, to był zaszczyt, którego dos- mogła dostąpić jakaś gospodyni, że to jej właśnie wypieczona, wypieczony chleb był użyty do mszy świętej i stawał się konsekrowanym chlebem, czyli ciałem Jezusa. Ale pozostały chleb był błogosławiony przez kapłana i nazywał się Eulogos. Taką miał nazwę, Eulogos. Ten chleb był potem zabierany do domów i pod, był znakiem dobroci Bożej, błogosławieństwa Bożego. A eulogos to znaczy dosłownie dobrze mówić. Dobrze mówić, dobre słowo. W języku łacińskim, pozwólcie na jeszcze taką jedną wycieczkę językową, benedicere, czyli błogosławić, dosłownie znaczy dobrze mówić. Ale nie w takim sensie, że o, dobrze gada. Dobrze mówić, czyli mówić dobre słowa, słowa, które przyniosą życie. Są takie słowa, które niosą śmierć. I każdy z nich, z nas, otarł się o taką śmierć. Każdy z nas usłyszał kiedyś takie słowa, które poszły nam w pięty. Słowa, które podcinały skrzydła, które załamywały człowieka, które gasiły człowieka. To były złe słowa. Słowa agresji, słowa przemocy, słowa obraźliwe, słowa niewiary w ciebie. Ty nic dobrze nigdy nie zrobisz. Zawsze wszystko zepsujesz. Znowu coś zrobiłeś, znowu coś zrobiłaś. To wszystko przez ciebie. Takie słowa nie są dobrymi słowami, to są złe słowa. Słowa, w których obrażamy się nawzajem. Słowa, w których przekreślamy drugiego człowieka. W których nie dajemy sobie nawzajem szans. Są słowami przeklętymi, niebłogosławiącymi.
I w ten sposób, gdy postępujemy, gdy takie słowa wychodzą z naszych ust, wówczas stajemy się nie narzędziami Boga, który jest Bogiem błogosławieństwa, Bogiem dobrych słów, Bogiem słów, które ożywiają, które zbawiają, które umacniają, tylko gdy my siebie nawzajem częstujemy takimi słowami zatrutymi, albo mo- mocno, jakimiś takimi mocnymi przekleństwami, albo jakimiś po prostu gorzkimi uwagami. Wówczas stajemy się narzędziami złego ducha. Wcale nie trzeba być opętanym w taki sposób, jak to nieraz oglądaliśmy na tym filmie, tak, jakichś filmach o opętaniu. To wcale nie jest najgorsze opętanie. Tu przyjdzie egzorcysta, pomodli się, won, diabeł wychodzi. Nawet gdyby ktoś go przyjął świadomie. Może nieraz trzeba drugi, trzeci raz, bez problemu. Ale są chrześcijanie, którzy codziennie rano i przy każdej okazji po mszy świętej potrafią wysączyć drugiemu człowiekowi do ucha takie słowo, że go szlag trafia jasny. Potrafią wysączyć takie słowo, nawet robiąc pobożne oczka. Znowu się tu pchasz. Gdzie tu włazisz? No szybciej! Hmm? Może by pani się pośpieszyła przy tej kasie? Tak? Katolicy. My po prostu mówimy takie, takie ilości wychodzą z naszych ust słów złych, słów złorzeczących, że to się w głowie nie mieści. Być człowiekiem błogosławieństwa to znaczy być człowiekiem, który dobrze życzy, a wyrazem tego, tych dobrych życzeń są dobre słowa. Takimi słowami może być to, to, to co Jezus mówi. Nie złorzeczcie, ale błogosławcie. Ktoś na ciebie się wydziera, masz taką siłę od Ducha Świętego, jako chrześcijanin, żeby z łagodnością temu człowiekowi odpowiedzieć, wiesz co, pomodlę się za ciebie. Pomodlę się za ciebie. Widzę, że sobie bardzo nie radzisz. Kiedyś jeden biskup, biskup Dajczak, chodził sobie, spacerował przed Jasną Górą, odprawiał rekolekcje kapłańskie, swoje własne. Mijało go paru chłopaków, którzy zaczęli na niego strasznie bluzgać z daleka. On do nich podszedł I mówi do nich takie słowa. Oni go wyzywają najgorsze. A on podszedł i mówi do nich: kto wam tak pogruchotał serca, chłopcy? Co za łobuz tak wam pogruchotał serca? Czujecie? Jakie, jakie to jest współczucie. Jakie dobre słowo, które nie potępia, które nie odpłaca pięknym za nadobne, tylko które niesie szansę na refleksję. Poganie, którzy patrzyli na chrześcijan, mordowali ich na arenach, a ci modlili się za swoich prześladowców. Pierwszy męczennik Szczepan modli się, ci go kamienują wściekli, piana na ustach, a on się modli: Panie Jezu, nie poczytaj im tego grzechu. Taka siła w nas jest. Taką siłę otrzymujemy od Boga, naszego Stwórcy, żeby nie przeklinać, ale błogosławić. I te dobre słowa wyrażają się i w modlitwie za, tego, za innych, w szczerej modlitwie. Tam, gdzie widzimy, że słowa już nic nie dadzą, bo ktoś nas nie chce w ogóle słuchać. Wtedy nie ma sensu pchać się ze słowami do tego człowieka. Ale potęga modlitwy wstawienniczej sprawia, że możemy nawzajem sobie przekazywać wielkie dobro od samego Boga. Bo błogosławieństwo to jest podłączenie się, gdy ja wyciągam ręce, dosłownie albo tak duchowo wyciągam ręce do Ciebie, to chcę Ci przekazać nie tylko moją życzliwość. Co tam moja życzliwość? To jest maleństwo. Ale moja życzliwość może stać się małym wiaderkiem albo chociażby naparsteczkiem, którym ja przeleję na Ciebie, do Twojego ogródka, często wyschniętego przez rozpacz, przez osamotnienie, przez cierpienie, przez niewiarę w siebie, przez potępianie siebie samego. Chcę wlać, przekierować, być jak szlauk, przekierować do Twojego ogródka, nie śmieci Ci wsypywać, nie kamienie, ale żywą wodę łaski, Bożego błogosławieństwa. Bóg jest jak strumień, który płynie przez całą historię świata. Ten Bóg Stwórca, który uczynił wszystko dobrze i wszystko pobłogosławił, gdy stworzył, On nieustannie pragnie umacniać to dobro, które jest w Tobie. Zobaczcie, że to dobro, które jest w nas, dobro naszych postanowień, dobro naszych dobrych chęci, jest strasznie kruche.
Jest często bardzo delikatne i my potrzebujemy umacniać w sobie to dobro. I Bóg jest jak deszcz, jak słońce, które umacnia w nas to kruche dobro. Ale to słońce i ten deszcz przechodzi przez mnie, przez moje spojrzenie na Ciebie, przez moje słowa do Ciebie, przez moje dobre słowa, przez mój gest, przez moją obecność, która jest życzliwa dla Ciebie, życzliwa. Zobaczcie, dzisiaj rozpisują się media. Co chwilę się pojawia jakaś taki, taka notka gdzieś tam w gazetach czy w internecie. Nowy, fantastyczny gest papieża Franciszka. I o czym oni tam piszą? Dzisiaj jeden z newsów na portalach internetowych. Papież zobaczył, że robotnicy, którzy stawiają szopkę, jakąś dużą szopkę, kazał im zanieść tam stosy ciasta drożdżowego i herbata do popicia. Co to było? Błogosławieństwo. To jest gest. Gest, poprzez który potrafi spłynąć wielkie dobro. Prosty, życzliwy gest. Kapłański, błogosławiący, umacniający. To, od czego zacząłem, mówiąc o moim tacie. Proste słowo, prosty gest, przytulenie, umocnienie. Synu, jestem z ciebie dumny. Do dziś mnie to niesie. Ale słuchajcie, może być tak, że twój ojciec, twoja matka nie dali ci tego. Że głównie kojarzysz słowa krytyki pod swoim adresem. Albo milczenie, nieraz wrogie milczenie, nieprzychylne, podejrzliwe. Chciałbyś od tego źródła swoich rodziców zaczerpnąć siły, ale nie możesz, bo ci tego nie dali. Być może nawet zatruli, dali ci coś złego, przemoc, wykorzystanie, agresję, swoje choroby, swoją biedę duchową przekazali ci. Nie szkodzi. Świat się nie kończy, ponieważ człowiek jest tylko pośrednikiem. I nawet jeśli ten pośrednik, ten ważny pośrednik, którego rolą było umocnić cię, dać ci siłę, błogosławieństwo, nie wyrobił się, nie potrafił tego zrobić, Bóg, Jego źródło błogosławieństwo nie wysycha nigdy. I możesz bezpośrednio od Niego, a także od mnóstwa innych ludzi czerpać od Twoich braci i sióstr tę życzliwą łaskę Boga, Jego uśmiech, Jego uścisk, Jego wyciągnięte ramiona. To jest cudowne. Ten strumień płynie przez historię. Będziemy czytać genealogię Jezusa w święta, czyli historię Jego poprzedników. To jest opowieść o tym, że strumień łaski płynie przez całą historię. I nic nie jest w stanie go zatrzymać. Nawet nasze grzechy, nawet grzeszność ludzi Kościoła nie jest w stanie przez tą historię zatrzymać strumienia łaski. Choćbyś spotkał na swojej drodze bardzo wielu ludzi, którzy zaprzeczają dobroci Boga. Choćbyś spotkał ludzi, którzy cię zgorszą, którzy nie przekażą ci Jego uśmiechu, Jego siły, to zawsze wokół znajdziesz takich ludzi. Świat wokół ci powie, stworzony, dobry świat, o tym, że nie wysycha źródło Bożego błogosławieństwa. I gdy patrzymy na krzyż, kogo my widzimy? Widzimy Jezusa, który ma wyciągnięte ramiona w geście, w potrójnym geście. To jest ten potrójny gest, który łączy w sobie te, o których mówiłem przez nasze, podczas naszych rekolekcji. To jest gest uwielbienia Ojca za Jego miłość. To jest gest oddania. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Ale to jest także gest błogosławieństwa. Święty Paweł powie, że On został posłany, aby nam błogosławić w odwracaniu się od grzechów. W odwracaniu się od grzechów. Mocny, piękny, łagodny i wierny Bóg, którego siła wierności może nas prowadzić ku życiu. Przekazywać błogosławieństwo samego Boga innym ludziom. Dzisiaj Ewangelia, którą czytałem, to jest Ewangelia pełna błogosławieństwa. Maryja biegnie do swojej krewnej, aby przekazać jej radość. Przekazuje siłę doświadczenia Boga. Tym też jest apostolstwo. Gdy słyszy Elżbieta głos, pozdrowienie, czyli dobre słowo, bo pozdrowienie to były dobre słowa życzliwości. Doznaje poruszenia życia wewnątrz niej. Powiedz mi dobre słowo, a sprawisz, że podskoczy moje serce z radości. Że wyjdę z tego spotkania mocniejszy. Gdyby z tego kościoła ktoś z was po rekolekcjach wyszedł załamany, w poczuciu oskarżenia, zniechęcony sobą, To, to znaczyłoby, że należy napisać do papieża list. Proszę zabronić Jędrzejskiemu głosić rekolekcje, bo nie przekazuje Bożego błogosławieństwa, tylko podcina skrzydła ludziom. Bo nie otwiera ich na Ducha Świętego, Ducha mocy, miłości, radości, nawrócenia, tylko przygniata. To był główny zarzut, który usłyszeli faryzeusze. Wkładacie ludziom ciężary nie do uniesienia. Mało tego, że jesteście obłudni, bo sami palcem nie ruszacie tego, ale jeszcze przygniatacie ludzi takim obrazem Boga, który nie są w stanie udźwignąć. To był potworny zarzut Jezusa. W ten sposób ich przygniatacie, a nie pomagacie im odkryć siły, którą są obdarzeni przez Boga, potęgi Jego życzliwości. Siostry i bracia, tego wam życzę święta, żebyście składając sobie życzenia naprawdę byli życzliwi. Żebyście powiedzieli być może jakieś jedno zdanie, ale od siebie. Tak? Takie, które będzie naprawdę możliwe do wzięcia przez drugiego, w którym powiesz coś od siebie. Tak? Na przykład kocham Twoje pierogi, wiesz, w tych pierogach jest całe Twoje serce. Czekam na święta, bo Twoje pierogi są najlepsze na świecie. Może to da więcej życia niż, no wiesz, zdrówka, zdrówka, najważniejsze zdrówko. W ogóle guzik prawda, że najważniejsze zdrówko. Zbawienie jest najważniejsze. Można umrzeć i pójść do piekła zdrowym. Więc bzdur nie gadajmy. Zdrówko najważniejsze. Jest prawda, prawda, może być tak, że człowiek zdrowy będzie równie zdrowym egoistą. Takim byczkiem zdrowym w egoizmie, kręcącym się wokół siebie. Więc powiedz jakieś dobre słowo, ale które będzie rzeczywiście umocnieniem serca. Jestem z Ciebie dumny, cieszę się Tobą. Pomyślcie nad tym, abyście stali się przekazicielami Bożego błogosławieństwa. Amen.